No, no.
No, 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 Jędrzeju, no.
No, no. No, Maćku, no, no. No, po twoich pierwszych słowach wnoszę, że no, jesteś szalony.
No to mnie jakoś tak uszczypliwuje.
No.
Uszczypliwuje mnie tak, że się cieszę. <laughs> A mi się wczoraj w moim notesiku, no, truskawka rozgniotła.
No. Ale
<laughs> No, na takim ważnym zadaniu nie mogłem ani tego zadania rozwiązać, ani tej truskawki zjeść, bo się zepschło. I te pesteczki, no, takie ziarenka, one niby to zablokowały to zepschnięcie, ale jednak tak to się przywarło, że daj spokój.
powiem, no, powiem ci, wiesz, wydarzenie.
No, dla mnie w moim małym świecie to taka burza. <laughs> No, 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 takie buch.
Wydarzenie. Burza, burza, takie pierony. Maćku, no.
A się rozmarzyłem. <laughs>
Jestem taki jakiś, nie wiem, chyba cały głupi.
No, ja też nie wiem właściwie. No.
<laughs> Tak mi się wydaje.
Cudownie, hołduj temu, hołduj. To cię tak porwie. To cię cudownie rozporwie. Co robisz? Co tam robisz? Co ty robisz?
Nie wiem. Cicho bądź.
Opanuj siebie. Czemu obstrykujesz instrument? Nie wiesz, że on jest stary i może się kompletnie
Ha! Ona się nie chce.
Czemu?
Matko! Ja ją tą przysówkę, co ten pan przysuł, to ja ją odesułem. Matko, pluję. Pluję, widziałeś, pluję, ja pluję.
Biedaczka, jaka głupia.
Nie mów na nią głupia. Wiesz czemu?
Nie wiem.
Bo ona jest wariatka.
Czemu się ona nie obroniła przed tobą? Nie mogła cię ofuknąć? Wiesz, gdzie ona pracuje?
Nie sądź po tym, nie sądź.
W zlewouzmywalku pracuje.
Ona jest wyidentyfikowana cała.
Nieprawda, ona pracuje w zlewouzmywalku i pietruszkę wyciąga tam zapodzianą.
Ona...
I tu nie ma się z czego śmiać. To jest ciężka, obrzydliwa praca, fuj.
Co pan, co pan? Ona się tą patrzy tą niby nóżką na pana.
Może pana ofuknąć tymi resztkami.
Ona by się chciała z panem całować. Ale powiedziałem, muszę teraz to mówić dalej. O, mówię to. Mówię teraz, matko, będę to robił.
Co będziesz robić?
Mówię, siusiak. A! Przeklinam, przeklinam, matko. Co, no.
Nie wiem co. Wiem, wiem.
No.
Pacha!
A! Majty! A!
Zgorzel w zębie, zgorzel w zębie, śmierdząca.
Woskowina u nasady, woskowina!
Pukanka, pukanka z ucha.
Fuj! Odrzwia, odrzwia!
Co, co? Co? Mam to przeżywać?
Tak.
Odrzwia, a!
Przesadziłem, wiem.
A!
Przesadziłem, wiem. Odrzwia były za mocne.
Za mocne, za mocne odrzwia.
O.
Odwołaj je, szybko. Niech to z nas opadnie. To odium.
Ale były dymy, ty. Ale były dymy.
W ostatniej chwili odmachnąłeś to.
No.
Ale cośmy przeżyli, tośmy przeżyli teraz.
To nasze.
Takie świństwa dawno nie mówiłem.
Maciek, matko, to by się wszystko popruło.
No.
Ty jesteś, Maciek, to by się segmenty prują, człowieku. Ty jesteś jednym wielkim worem tu. Maciek, co ty robisz?
To takie specjalnie, bo co mi dokuczyłeś?
Bo ty masz na nosku kropelki, wiesz?
To jest szać!
Szanuję to. Maciek, Maciek, a widziałem, no na pewno, a.
Akurat, nic mnie to nie obchodzi.
Sam jesteś głupi.
Chyba ty, chyba ty.
No to.
Język
A na pewno chyba mi tu, aha.
makrowa, język makrowa, język makrowa.
Chyba mi tu, aha, chyba mi tu jedzie, aha.
Aha. Język, ale co to?
Jesteś u pani. O nie, masz grzech teraz. Masz grzech.
Czemu?
Powiedziałem, masz grzech i to jest pierwsze słowo. Pierwsze słowo.
Uważaj, co mówisz. Uważaj.
Jesteś u pani,
Co? Powietrze jest też moje. Powietrze jest też moje.
jesteś u pani.
A fu, o fuj, opluło mi się przypadkiem.
Ale fajnie mnie oplułeś, super.
Ja się chciałem tylko odmuchnąć.
Ale super, ale...
Ja cię chciałem tylko odmuchnąć. Ja to wszystko teraz naprawię. Albo nie, bo bym tak ci pacnął, żebyś...
Jesteś u pani.
Której?
Służebniczki. Tak ją nazywam. Wiesz? Ona jest służebniczka. Tak.
Myślałem, że u pani Ślusarczyk. Jak u pani Ślusarczyk, to ja nic do tego nie mam. Ona jest z WF-u i robi wolne.
Na pewno. No na pewno. Twój tata, widziałem, ma czapkę z nutrii. Na pewno.
Nieprawda, ona jest sztuczna.
Sam.
Ona jest z polipropylenu rozdętego.
Nie mów tak, nie mów.
Tak, tata mówi, że wcale nie musi jej pielęgnować, tylko ją wystawia pod kran i puszcza jej ciepłą wodę i mydło na zmianę.
Ale świństwa, ale świństwa, u was są świństwa.
Mydło i ciepła woda to jest niby świństwo. A wiesz, co u ciebie jest?
Tak.
Co u ciebie jest? Stara wkładka z butów się zapodziała pod szafką, widziałem, wystaje jej kawałek. Starej śmierdzącej wkładki twojego taty. Twój tata ma 44, fuj.
Nieprawda.
44. Fuj, powiedziałem, twój tata ma. A jaki ma?
Tą wkładkę zjadła mała psina.
Dusia ją zjadła?
No.
Ale obrzydlistwo.
I choruje głupia baryła.
Zasmuciłeś teraz, wiesz, i wszystkich.
I mnie, i siebie, i jego.
I państwa na widowni, i mnie, bo już taki poruszyłeś przykry temat.
Ja ryczę, tak trochę ryczę.
Ja to właśnie widzę. Ja to wszystko rozweselę.
Maciek, o na pewno, na pewno mam. Mogę ci pokazać to. No właśnie.
Co?
Mi się to przypomina, a nie tobie.
Co?
Jestem pierwszy. Jak ja się wychyliłem spod tego instrumentu, to ja z mojego noska zrobiłem taką parę, taki rysunek na politurze.
Co?
Maciek, zobacz, co mi się namalowało, zobacz.
Nic nie widzę w ogóle. Nic tu nie ma.
Sarenka i traktorek, zobacz.
Wymyślasz. Co?
Sarenka i traktorek, oni się bawią, baraszkują, jakie dzieci. Jaka przedszkolanka z nich jest razem.
Cudownie, że masz taką parę. Ja bym zaśpiewał piosenkę pożegnalną teraz dla ciebie, żeby się już pożegnać z tobą.
O, na pewno, na pewno.
Tylko nie wiem na jaki temat.
Niech pan mówi, co się chciała z panem całować teraz.
Nie państw, nie. Na jaki temat mamy zrobić pożegnalną piosenkę, żeby skończyć ten koszmar?
Tylko musi być głupi. Temat głupi. No. Jaki jest głupi?
No proszę podrzucać.
No co?
Nikt tu nie jest podstawiony przecież.
No jaki temat? Łopata. Ojej. To jest głupia, niby łopata jest głupia. Łopata wcale nie jest głupia.
Przęsło.
Przęsło? Tak?
Tak.
Cudowne. Przęsło jest super.
No to dobra.
Szedł Mariusz przez przęsło mostu i potknął się i rozwalił sobie dziąsło. Po prostu. Prędko, prędko do stomatologa. A on mówi, to nie moja sprawa, to chirurgia szczękowa. I jeszcze nie koniec dramatu, bo przechodził koło czeskiego konsulatu i wychodziła z niego akurat pomoc domowa. Iriczka Washledowczykowa. I jak muzika chotę tonu chlapcika, co tu tam masz? I dalej mu w twarz. Taka była niedobra. Oj.
Ten świat jest zaczarowany.